Cześć, mam na imię Paulina Ciesielska i jestem dietetykiem w poradniach Przyjazny Dietetyk. Dzisiaj przychodzę do Was z odpowiedzią na pytanie, jak ograniczyć spożywanie słodyczy. Mam dla Was cztery proste rady. Po pierwsze, pozbądź się zapasów słodkości z domu. Jeżeli nie będziesz kupował słodyczy na zapas i nie będziesz miał słodkości pochowanych w szafce w kuchni, będzie Ci łatwiej uniknąć chęci podjadania ich. Po drugie, zadbaj o zdrowe zamienniki słodkości. Jeżeli będziesz przygotowywał słodycze u siebie w domu, będziesz miał kontrolę nad tym, co znajduje się w ich składzie. Po trzecie, doceń słodycz owoców. Wiem, że owoce to również cukry proste, ale mają one w swoim składzie składniki mineralne i witaminy, które są nam potrzebne. Dlatego moim zdaniem to najzdrowszy zamiennik słodkości. Po czwarte, to umiar i rozsądek. Owszem, jeżeli będziesz miał ochotę na coś słodkiego, zjedz to sobie raz na jakiś czas, ale nie daj sobie wmówić tego, że jeżeli jesteś smutny, musisz jeść całą czekoladę, bo tak nie jest. Możesz iść wtedy do kina, na spacer bądź po prostu na rower. Zapamiętaj, że jeżeli Twoja dieta będzie prawidłowo zbilansowana, nie będziesz miał ochoty na podjadanie słodyczy. Czekam na Wasze kolejne pytania i do zobaczenia!